A little manners, please.
Przedstawiam wam dziś, jak można sklonować samochód wart dziesięć milionów. To jest bardzo proste. Musisz wykonać dokładnie te same czynności co ja. Strasznie długo wczytuję się do garażu, ale to norma. Dzisiaj sklonujemy oto ten niebieski samochód. Więc zaczynamy zabawę. Do eksperymentu będziemy potrzebowali całą ekipę z gry, ja wolałem posłużyć się Trevorem. Teraz podjadę Franklinem do Trevora i zagadam z nim, lecz pamiętaj o najważniejszym.
Almost creeped on me, Frank. Almost.
Odmów mu spotkanie, a potem rób to co we filmie.
Should we get some brews? Maybe later, dog.
Franklin właśnie w tej chwili odmawia Trevorowi spotkania.
Okay, well, so long.
Potem jak odmówi, zamień się miejscami, teraz ty będziesz Trevorem. I równocześnie wsiądź z Franklinem do samochodu.
I knew you were a fucking alien.
Pamiętaj, że ty w tej chwili jesteś Trevorem, a nie Franklinem i to Franklin prowadzi samochód, a nie ty. Ja to nazywam autopilot. Za chwileczkę zmienimy postać na Michaela.
Man, you've been kind of
Pamiętaj, że u Michaela musi się pojawić filmówka, bo inaczej klapa. Nieważne jaka to będzie wstawka filmowa, ważne żeby była. A propos, u Michaela będziemy tylko chwilkę. Teraz najważniejsze, musisz się zmienić w Trevora, bo nici z klonowania. Za chwilę ukaże się wam Trevor za kierownicą sklonowanego samochodu wartego dziesięć milionów. Następnie udamy się do Franklina, żeby zobaczyć, czym on w danej chwili jeździ. I jak widzicie, Franklin ma oryginalną brykę, teraz wjeżdżamy nią do garażu. Jak zauważyliście, są dwa samochody, teraz wychodzimy z garażu.
Teraz zmieniamy się w Trevora, by mu zabrać klon brykę. I jak widzicie, Trevor cały czas ma klon brykę. Teraz jadę do Franklina do garażu. Po to, by Franklin mógł zabrać klon brykę Trevorowi.
I'm still waiting to hear back from Burger Shot.
Za chwileczkę Trevor pozbędzie się auta wartego dziesięć milionów. Wiecie, spróbujcie sklonować helikopter lub samolot, to jest dopiero wiksa.
Are you following me, bro?
Zwróćcie uwagę, że w garażu były tylko dwa samochody, teraz powinno być ich, sami wiecie ile. I na waszych oczach są trzy samochody, wszystkie to klony. W następnym odcinku pokażę wam teleportację gdziekolwiek.